radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Szkoła podstawowa w Trębaczowie zyskała nową część dobudowaną do starego gmachu. W minioną sobotę została uroczyście otwarta i będzie służyć dzieciom. Uroczystość uświetnili zaproszeni goście, rodzice wraz z uczniami szkoły oraz lokalna społeczność. Szkoła w Trębaczowie to jedna z większych szkół w gminie Perzów. Uczęszcza do niej około 150 uczniów. Rozbudowa placówki wraz z remontem budynku szkoły była jedną z ważniejszych w ostatnim czasie inwestycji. Szkoła zyskała dodatkowe metry kwadratowe powierzchni, co znacznie poprawi warunki nauki i pracy. Z niekrywaną radością z otwarcia nowego skrzydła cieszyła się wójt gminy Perzów Danuta Froń.
Ta ostatnia inwestycja to koszt 3 milionów złotych. Tu pani skarbnik na pewno tak będzie mnie pilnować. To ponad 3 miliony złotych. 2 miliony złotych otrzymaliśmy z Polskiego Ładu. Natomiast 1 100 000 musieliśmy dołożyć ze swoich środków. Bardzo dziękuję Radzie Gminy, panu przewodniczącemu, że nam się to udało, że nie było takich oporów ze strony radnych, że jednak widzieli, że jest taka potrzeba, że dzieciom trzeba taki obiekt wybudować. Bardzo Wam serdecznie dziękuję.
Jakie prace zostały wykonane, mówiła podczas uroczystości dyrektor szkoły.
Znajdujemy się w nowej sali gimnastycznej. Na dolnym korytarzu dzięki wyburzeniu ścian powstały teraz miejsca na szatnie, powstała nowa stołówka powiększona, powstały dodatkowe sale dla dzieci. Mamy taką możliwość, że dostosowaliśmy nawet dla osób niepełnosprawnych nasz obiekt. Posiadamy specjalną platformę, która w razie potrzeby podwiezie na górne piętro kogoś z niepełnosprawnością. Na górnym korytarzu powstał gabinet higienistki, powstała nowa pracownia chemiczna z całym zapleczem, powstała sala informatyczna też z zapleczem, którą dzisiaj Państwo zobaczycie. Również na dolnym korytarzu, w tej części dobudowanej, zaraz za stołówką, jest nowa część kuchenna, to jest całe zaplecze kuchenne, w którym będziemy wydawać dwudaniowe, przepyszne obiady dla dzieci. I w dobudowanej części mamy jeszcze czytelnię z biblioteką, też z zapleczem i tam również Państwo zobaczą, jak wiele pracy zostało włożone, jak dużo zyskała nasza szkoła, bo ja myślę, że teraz po tej całej rozbudowie, dzięki temu, że mamy tak duże przestrzenie, boiska obok, mamy mnóstwo terenów zielonych, mamy sad z tyłu nad przedszkolem. Jesteśmy taką placówką wyjątkową. Naprawdę uważam, że już niczego nam więcej do szczęścia nie brakuje, a jeszcze jak Państwo zobaczą szkołę dzisiaj, to tutaj za moimi plecami jest przedszkole, też nowoczesne, wybudowane niedawno, też ma sale dostosowane do dzieci, piękną, dużą kuchnię. Mamy obiekt naprawdę XXI wieku.
30 sierpnia na uroczystym otwarciu nowego skrzydła spotkali się uczniowie, rodzice, nauczyciele oraz zaproszeni goście. Wśród nich starosta powiatu kępińskiego Alicja Śniegocka. Były przemówienia i podziękowania dla wszystkich, którzy mieli udział w powstaniu tej inwestycji. Jej poświęcenia dokonał proboszcz miejscowej parafii ksiądz Marcin Nowicki. Krótki program artystyczny przygotowali uczniowie szkoły. Dla wszystkich przygotowano piknik wraz z atrakcjami dla dzieci.